Nasza przygoda powoli dobiega końca. Słońce coraz wyżej, Litwinów coraz więcej. Zbliża się wielki finał. Mimo przegranej Mercedesa zdecydowaliśmy, że polska reprezentacja wystąpi pod znakiem gwiazdy z Niemiec. C63 był zdecydowanie najszybszy na starcie, więc my, czyli ja i Rafał, udamy się na zasłużony odpoczynek.
Po kilkunastu minutach od rozpoczęcia zawodów okazało się, że nasz pojedynek wzbudza większe zainteresowanie niż przypuszczaliśmy. Nagle zaroiło się od gości w dresach porozumiewających się ze sobą jakimś starożytnym barbarzyńskim bełkotem.
Palydėjimas mūsų kaimynus Lenkus namo.
No i przyprowadzili swoje pojazdy. Niektóre musiały pochodzić prosto z piekła.
Te wyścigi na 1/4 mili są takie dość mocno po litewsku. Przede wszystkim to nie jest 1/4 mili, tylko na oko jakieś 200 metrów, ale nikt do końca tego nie wie. Po drugie, nie jest to na prostej, tylko jest dość mocny zakręt w lewo. Po trzecie, wszystko jest pod górę. A puchary wyglądają tak. No BMK w dieslu mnie, kurde, przegania. O, dogonię ją, dogonię ją, dogonię ją, dogonię ją! Pierwszy!
Ty, zaskoczony jestem, naprawdę.
Początek nie najgorszy, nie okryłem się hańbą. Chociaż nie był to niedzielny spacerek. Zobaczymy, co będzie dalej.
No dobra, dostałem nową parę. Kolejny samochód, który jest dość mocną wydumką. Jak zobaczycie to auto, pojawi się u was uśmiech na twarzy. Ale to nie jest Transit z firmy kurierskiej. Nie, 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 nie. Pod jego maską jest silnik od GTR-a. Oczywiście nie seryjny. Koło 900 koni mechanicznych. 900 koni mechanicznych w Transicie. Liczę na to, że ten kiosk ruchu jednak będzie miał trochę inny współczynnik oporu powietrza, chociaż przy tej prędkości to nie będzie miało większego znaczenia. I wygrywam! 900 koni w Transicie i jest za mną! Yeah!
Chyba pierwszy raz w życiu cieszę się z wygranej z Fordem Transitem. Myślałem, że idzie mi naprawdę nieźle. Niestety zostałem brutalnie sprowadzony na ziemię i to przez coś, co wygląda, jakby samoistnie urodziło się na złomowisku.
Nie no, wystartował po prostu, zmiażdżył mnie. Gdyby to było naprawdę 400 metrów, na pewno bym go dogonił, ale zmiażdżył mnie po prostu jak chciał.
Po podliczeniu czasów okazało się, że nie zasłużyłem chociażby na puchar pocieszenia. Przede mną był nawet Passat B2. Co prawda z 1000 dymiących koni, ale na pewno nie kosztował tyle, ile nasze supersamochody.